Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony MrMasterDawid. A dzisiaj nagrywamy The Escapist. No i gramy. Center Perks. Teraz dzień drugi, dokładnie tak. I ogólnie dzisiaj chcemy uciec z tego więzienia. Tak bardzo. Więc tutaj odłożymy wszystkie widelce. Weźmiemy broń, którą mamy totalnie za darmo. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć, to wystarczy. To możemy wziąć. Na poranny apel tak, z chęcią pójdę. Kupmy. No kto? Multi Eleven. Dobra, nie obchodzi mnie to. Że on ma to. Powiedzmy szczerze. Sprzedajemy full noży. Potrzebujemy tego. Zobaczmy, co ma Wojtas. Kolejny spinacz. Nie chcę. Znaczy, nie chcę, nie potrzebuję ogólnie. Potrzebuję to i jeszcze jedna ducha. Potrzebuję zrobić manekina. Wezmę wszystkie widelce, to odłożę. I mogę już iść. Tutaj weźmiemy wszystkie widelce, będzie czas wolny, to zrobimy to, co chcemy. A my sobie pogadamy ze strażnikami. Z kim mamy najgorsze? Z Multi mamy tak sobie, ale Eleven najgorsze. Ma pracownik metalu. No to jeszcze sobie mocniej zniszczymy stosunki. Cóż.
Wreszcie musimy, nie? Składamy wszystko. Tego nie potrzebujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to ideolo. Widelec mamy tam dużo. Bierzemy widelce. Mogę tutaj się przykopać do więziennego schowka, ale jeszcze szczerze nie potrzebuję. Po co mi to? Tu już mam wszystko. Mam 16 z wszystkich 16. Już więcej nie mogę. Dobra, Wojtek, co ty masz? Co ty masz? Co ty masz? Co ty masz? Dobra, mam... Co? Co to za? Musimy potrzebujemy się zebrał. Z Minecraft Blo. No dobra, 23 to jest dużo. Powiedz Mandzia, no zresztą nie będę. Chcemy sobie tylko niszczyć. Wiem, że tutaj mam jakiś problem. Słyszę. Szczerze nie słyszę, ale okej. Okej. <clears throat> Przy nim możemy robić co chce. Multi, nie zwal. Okej, nie zwaliłeś. Co? Ale bzdury. Do mnie ćwiczy. Idźcie, idźcie, idźcie. Śniadania, tylko. Fuck you. O Boże, już idę. Fuck. O, biją się, kto ma lepsze przedmioty do sprzedania. Czekolada! Czego? Uhu! Dobra. <clears throat> Musimy iść, no. Cóż. Weźmiemy jeszcze jeden mundur strażnika, bo czemu by nie?
Okej. Widelec już zaraz idziemy kupać. Nie mamy miejsce. Mam broń. Co masz multi? Co masz multi do mnie? Usuń grzyby z Stewarta i usuń pluszowy miś z Blow. Stewart albo Blow. To jest Blow? Nie, to jest Blow. Nie. Czy on ma przy sobie? Nie ma przy sobie. Stewart, Stewart. To jest Stewart. <clears throat> Okej, to jest jego grzebień, a misia, znaczy Blowa trzeba niestety, ale pobić. Blow gdzieś pracuje? Bo chyba tak, chyba tak, chyba tak. Muszę sprawdzić. Tu jest Eleven. Nie, nie. Musimy znaleźć go. To jest Islamu. Blow jest łysy, okej. A! Spokojnie, strażniku. Ja chcę tylko Blowa pobić. Fuck. Aha, aha. He, he. Dobra. Pink. Ej, to się przyda. Możemy zrobić licha od obcążki. To się przyda. Bym miał drewno, to bym zrobił łopatę na dodatek, ale nie, nie, nie potrzebujemy łopaty. Okej, co potrzebujemy?
Fuck you. O fuck. Spadać! Nie! Mój pilnik. Fuck. Fuck. Cel zasięgu wzroku. Dobra, ostro. Yo, my friends. Ale burdel tu jest. O kurde. A dobra, tak nic, tak nic, tak nic, tak nic, tak nic. Licha książki. Potrzebujemy to, potrzebujemy to. Tego nie potrzebujemy. Tak. No i pięknie. Fuck. Znowu będzie 99. O, klej, klej, klej. Ej, mam pomysł. Świetny pomysł. Proszę o ciebie. Jeszcze papierowe. Patrzcie, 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 patrzcie. Możemy zrobić fake wall. A atrament mamy? Mamy dwa mundury strażnika. Ale my chcemy atrament tak czy psiak. No to ładnie. Am nom nom. Okej, chowamy cię. Musimy iść. Dać. <laughs> Lol. Bym mógł się dać pobić, ale nie. Ja się tak łatwo nie daję. Mam kubek. Mamy zapalniczkę. Potrzebujemy czekoladę. Boże, coś musi mieć tą czekoladę. O, fuck! Znaleźli mnie! Znaleźli mnie! I snajper mnie zestrzelił, hej.
Zostaw to pedicure. Komuś damy. Cholera. Mandziok. Jest, masz atrament, masz atrament. Potrzebuję jeszcze czekoladę. Mam już pierwszą rzecz, którą najbardziej w świecie potrzebujemy. Fake wall. I teraz czytujemy na co? Na czekoladę. Czekolada. Mandziok! Stój! O! Siła 48. Mandzio? Fuck, fuck. Okej, trzeba cię pobić. Tutaj, przepraszam ciebie. Ej, on mnie pobija. Fuck. Idę. Shit! Nie, zapomniałem. Fuck. Dobra, będziemy musieli normalnie uciec stąd. Prawda, dzisiaj już nie uciekniemy w tym dniu, ale możemy rozbić ścianę do 4% lub mniej. Jolo. Stroczułek i turtek. <laughs> Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.